Słoń jest takim gościem, co na naszym kanale pojawia się tak dość regularnie. Podoba ci się, jak jest Słoń często?
Często? Nie wiem, czy, czy mi się podoba, bo nie mamy aż tak często chyba.
Tak no...
Ale tak, to jest stary kawałek Słonia, bo sprzed ponad dziesięciu lat, tak?
Umiarkowanie często. Uh.
dwa tysiące dziesiąty rok zdaje się.
Tak, z płytki Demonologia.
Jestem ciekaw pewnej rzeczy, bo słyszałem jakiś tam wywiad ze Słoniem. Wywiad to był tak? Chyba tak, czy jakiś podcast. Opowiadał o tym, że w tych jego starych płytach on trochę błędów takich dykcyjnych popełniał, których nie był jeszcze wtedy świadom, bo był początkujący, czy początkujący. Jeszcze nie był tak doświadczony po prostu.
No tak.
I dopiero kolejni producenci, którzy powiedzmy mieli bardziej wyuczone ucho, dawali mu do świadomości, że ej, a może tutaj trochę lepiej, a może tak, tutaj dociągnąć. No i tak z tego, co słyszałem, to Słoń właśnie tak trochę, może nie ubolewał, ale zdał sobie wtedy sprawę, że, że po prostu można lepiej, nie? Ale podejrzewam, że dla każdego z nas to, co teraz usłyszymy, będzie w zupełności wystarczające.
Czyli ciekawe, że wiesz, był, był na tyle receptywny na ten feedback od producentów, że zamiast się, wiesz, obruszyć, nie?
Taką mam nadzieję. Tak, oczywiście.
To wziął to pod uwagę i zaczął się rozwijać. Zajebiście.
Nie, jest, jest fajnie właśnie taki człowiek z dystansem i no.
No jasne. Ja Demonologię dwójkę kojarzę dużo lepiej. Z pierwszej Demonologii znam tam parę utworów, tego akurat nie. Jestem ciekawy, czy to będzie utwór z kategorii historyjka słonia, creepy historyjka z morałem, czy coś w tym stylu.
Mhm.
Tak bym się spodziewał po tym tytule. Natomiast jak jest naprawdę, co się zaraz dowiemy, dzieli nas od tego jedno wciśnięcie tego tutaj badziąga.
To jesteś gotowy?
Jestem gotowy.
No to zobaczmy.
Wciskamy badziąga.
I have a song I wrote especially for you, and with these simple words I say, I have a song I wrote especially for you,
Zajebisty sample.
Śmieszna jest ta elektronika w tle.
and with these simple words I say.
<laughs> Tak. Ale spoko się blenduje, jak na dwa tysiące dziesiąty rok.
O, święta.
Hmm?
<laughs>
Był stałym bywalcem klubu, do którego właśnie przyszła wyższa liga. Jej ciało mógł mieć jedynie w myślach. To było jak wystrzał, na jej widok doznał szoku. Zostali tylko we dwoje, nie było nikogo wokół. Nie mógł odciągnąć wzroku od jej oczu i ust. Niemalże czuł jej zapach i słyszał stabilny puls. Jak już podszedł do niej, by wyjąć karty na stół, jej spojrzenie sparaliżowało go od szyi w dół. Szybka zamiana ról, patrzył na nią nieprzytomnie. Wyszeptała mu do ucha rozkaz: chodźmy do mnie.
Skromne mieszkanie, od centrum trzy minuty, była już rozebrana, zanim zdążył zdjąć buty. Miała
Okej, czyli historyka.
No, pewnie jakaś nawiedzona, jakaś, kurwa, duch się okaże, że to było albo coś, nie?
Historyka? Okaże się nie. Jakąś strzygą będzie albo coś takiego.
Tak.
Ale podoba mi się zawsze u Słonia to, jak on, wiesz, buduje klimat, buduje nastrój i słowami, i tym instrumentalem tutaj, mikser. Zastanawiasz się, jaki będzie tego morał, co się z tym stanie i zwykle dzieją się tak pojebane rzeczy, że ciężko to przewidzieć.
Tak, że to tak zaczyna się casualowo w miarę tak normalnie, a później się zmienia w jakąś makabrę.
Tak, no. Ale Life, Love Forever, więc będzie pewnie coś elementem kogoś gdzieś czymś.
Jakaś, jakaś pułapka, nie?
Jakiś trap, no, też mi tak kojarzy.
Mhm.
dwa czarne kruki wydziarane na łopatkach, było jasno jak za dnia, nie lubiła gasić światła. Chciała, by ją związał i usta czymś jej zatkał. Asfiksjofilia, seks w plastikowych siatkach, nie
Ciekawa jednostka chorobowa.
No, ale <laughs> jak, naj, jak najbardziej istniejąca.
<laughs>
była z podniecenia głowę odchylając w tył, z całych sił ją tłukł, choć wiedział, że tak nie można. Zdarł sobie skórę z kostek, a ona w końcu doszła. Erotyczny koszmar, była coraz bardziej sina, lecz on wpadł jakby w trans i już nie mógł się zatrzymać. Młoda dziewczyna w końcu przestała się ruszać, podczas kiedy on ją rżnął, ona umarła w katuszach. Usiadł na łóżku, przepraszał, przysięgał, płakał
Co, już nie żyje?
A, a więc to tak.
Już nie żyje?
Ale nie, nie sądzę, że to jest koniec historii. Spodziewałem, że to będzie jakiś twist.
Ale to ona go skusiła, bo ona chciała, żeby tak było.
Ale, ale poczekaj, bo ona dopiero umarła, a jesteśmy w połowie utworu.
nago nad jej ciałem, ze świeżą krwią na rękach. Mimo to była piękna, przy niej czuł się jak w niebie, więc pod osłoną nocy przewiózł zwłoki do siebie. Nie wiem ile czasu, ile dni i nocy mył ją, robił maseczki i układał włosy. Mimo to czuł niedosyt, bo miłość nie jest łatwa. Nosił w sercu dziurę, której nie potrafił zatkać. Skarży się sąsiadka, że na klatce cuchnie. On tłumaczył się, że praktykuje orientalną kuchnię. Jebało truchłem w całym mieszkaniu przecież, lecz skąd ta stara sklerotyczka mogła o tym wiedzieć?
<laughs> Podoba mi się...
A, to tylko ramen.
<laughs> Ale podoba mi się to, jak że sąsiadka się skarży, że cuchnie. On mówi, że uprawiałem orientalną kuchnię, a w kolejnym, w kolejnym wersie jest jebało trupem.
Tak. Że, że, że,
<laughs> No, okej, love forever.
<laughs>
Pani już nie żyje, a pan ją dalej pielęgnuje. Tak wygląda miłość.
Taka miłość, nie?
Taka miłość.
Te maseczki coś dadzą, zobaczymy.
No, może ją ożywią, prawda?
W sobotę przy obiedzie padł przed nią na kolana. Wyjdź za mnie, powiedział, już nigdy nie będziesz sama. Komediodramat, wyobraź sobie tą scenkę. Jakiś pojebaniec właśnie poprosił trupa o rękę. <laughs> Bo pęknę, ona była mu bliska. Pokazując zdjęcia, opowiadał historię z dzieciństwa. Wygadywał świństwa, zawsze jak ją pieścił. Lubił czuć w ustach chłód jej martwych piersi. W tej smutnej opowieści śmierć ma rolę swatki.
Dość hardkorowe. To tak w ogóle, jak on to obrazowo przedstawia, tak po prostu, że...
No, dość, dość. Ja się zastanawiam, W jakich mediach y, oprócz internetu coś takiego może lecieć? Tak, żeby, wiesz, było to dozwolone w miarę.
No, nie wiem, wakacje z radiem. <laughs>
<laughs> Właśnie, zastanawiam się właśnie, jakie to jest PEGI?
Do P G dwadzieścia pięć chyba.
<laughs> PEGI osiemnaście?
Słoń przekracza pewne granice. Fajnie, bo właśnie takiego słonia lubimy.
Ale o, o to chodzi u słonia chyba, nie?
No jasne, jasne.
Przez to, jak absorbujące jest to malowanie obrazu słonia, to się zapomina o tym, co się dzieje muzycznie w tle.
Ja już nawet bitu nie słyszę po prostu.
No właśnie.
Ja widzę obraz.
Dokładnie, ale jedna rzecz mi się przypomniała, bo była na samym początku i cały czas się powtarza. Ten cholerny tamburyn świąteczny, ten dzwoneczek, który przypomina ci, że zaraz y, będzie Coca-Cola i Mikołaj.
Aha. No. <laughs> I coraz bliżej święta.
To tak mi się kojarzy po prostu, nie?
Ja już powiem ci, nawet tego nie słyszę. No, ostro, ostro. Jestem ciekawy, co on jeszcze wymyśli.
Zobaczmy, bo to jeszcze jednak jest kawałeczek.
Boże.
Ubrał martwą kochankę w suknię ślubną swojej matki, rozsypał płatki róż na podłogę i łóżko, po czym skoczył w stary garnitur z cylindrem i muszką. W pokoju było duszno, jak malował jej rzęsy. W tle leciał Barry White, what a night for dancing. Wiedział, że będzie tęsknić, ich miłość jest zatruta. Niepoprawny romantyk obdarzył uczuciem trupa. Upał przyspieszał gnicie, lecz on był nad wyraz twardy, choć z każdego jej otworu wypełzały tłuste larwy. Blado-żółte barwy martwej panny młodej w nudnym życiu jej kochanka stanowiły osłodę. W jego sercu płonął ogień, zdjął jej z twarzy welon. Ze łzami w oczach mówił, że miłość jest ich nadzieją. Ludzie nas nie zrozumieją, ludzie są okrutni. Rozebrał ją do naga, żeby nie pobrudzić sukni. Przeniósł ją do kuchni, położył na stół i z perfekcją chirurga rozciął śliski brzuch na pół. Powoli
Przejebane. <laughs> On jest pojebany.
No pierdoliłem, co, no.
Z tymi otworami, jak wypełzają z nich robaki.
Śliski brzuch, ale, ale wiesz, na razie to jest, to jest dziwne, bo jest tam dawkowanie tego, tego goru, bo,
Kurwa, ale hardcore. No jest, coraz więcej warstw się pojawia.
bo to nie jest tak, że jest gor cały czas, tylko tak pojawia się.
Tak, to jest właśnie główny atut tego utworu w tym momencie, jeżeli chodzi o storytelling i to jest też atut Słonia, że on nie, wiesz, nie popada w taką przesadę, tylko mówi ci, podaje ci detal, a tu robaki wypełzają, ale potem, wiesz, normalnie garniturek, nie, sąsiadka, coś.
Mhm. Tak, ale, ale wiesz, z jednej strony masz taki opis wizualny sytuacji, a z drugiej strony masz też taki rysopis psychiczny tych, tej, tej osoby, tego gościa, który, wiesz, ma o czymś myśli, no nie?
Tak, oczywiście.
W jakiś sposób traktuje kogoś.
Jak najbardziej, bo z jednej strony to jest obrazowo opowieść o miłości między typem a trupem, która jest, no...
<laughs> Między typem a trupem.
Typem a trupem, fajnie to brzmi. Która jest...
To jest jak między młotem a kowadłem.
Jest to obleśne, tym bardziej go on opisuje, że było lato, więc przyspieszało to proces gnicia i resztę związaną z tym.
Tak, to jest takie no, no, no.
Ale z drugiej strony masz ten aspekt psychiczny, o którym mówisz, bo to świadczy o tym, że ten gość musiał być mega, mega, mega samotny.
I że to, wiesz, legitymizuje tę sytuację, że to powoduje, że ma to sens, to co on robi trochę.
On tam coś rozcina i jak to się może skończyć?
O Jezus, no zobaczmy.
Jak żółw zaczął wyjadać trzewia, zaplątał się w jelita niczym korzenie drzewa.
Co?
Zakochany dewiant
Jak żółw wyjada strzewia?
Kurwa mać!
Jak to? One tak robią?
Kurwa mać, on zaczął ją jeść!
On tak, one tak robią?
Ja pierdolę, tego się nie spodziewałem.
Cudowne miejsce, żeby po przerwie właśnie wrócić do, do, do dania głównego, że tak powiem.
Kurwa mać! Kurwa mać! Przejebane, co ten typ ma w głowie, ten słoń? Ja pierdolę. Straszne, kurwa.
On tylko mówi, co widzi. A to...
w flakach, śmierć najukochańszej to ponadczasowa strata. Chwilę jeszcze płakał, rozstanie go zasmuca, silnym pociągnięciem wyrwał z klatki piersiowej płuca. Nieżyjąca muza obserwuje, jak jej miły pozbawia jej czterech kończyn przy pomocy piły. Fioletowe żyły i zgniły odór mięsa nie przeszkadzały mu w jedzeniu swej wybranki serca. W ten sam dzień jeszcze kupił formalinę, słoik
Wiesz co, to co jest silne, mocne, to są to takie korowe porównania właśnie tych takie, że masz te fioletowe żyły. Nie? Rzeczywiście, no fioletowe są.
Bo są kurwa zamarznięte już prawie.
Albo tak, mówienie o oczywistych rzeczach, ale dołożenie jeszcze tej jednej cegiełki, która powoduje, że to jest takie realistyczne, no nie?
Tak, właśnie na tym polega magia słonia. Przez te szczegółowe detale, które dają ci taką namacalność tego obrazu.
Mhm, no, że tak śmierdzieć zaczynasz, cuchnąć właśnie, nie?
Kurwa. Tak, jak on to opisuje, to ja, ja to widzę, ja to czuję, ja tego nie chcę widzieć.
oddzielił głowę od ramion, gwiżdżąc przy tym jak słowik. Postawił na nocny stolik pamiątkę po swej bogini, żeby już do końca życia pozostała przy nim. Siny ochłap skóry z kośćmi wrzucił do pieca, wyciął tylko jeszcze kruki, które nosiła na plecach. Spłonęły jak świeca resztki ich romansu. Obserwował ogień w swoim destrukcyjnym tańcu. Na końcu opowieści przyniósł stary aparat, trzymając głowę w słoju, włączył samowyzwalacz. Zakochana para, której nikt nie widział więcej, został tylko napis Love Forever pod ich zdjęciem.
No i okej, chociaż tyle, że to zdjęcie było takie... W, w miarę normalne było to zdjęcie.
Masakra po prostu. Masakra. Poczułem się jak wtedy, gdy słuchałem Słonia po raz pierwszy, robił na mnie takie wrażenie. Później te kolejne utwory już tak poznawałem już troszeczkę mniej, no bo może nie były takie makabryczne, ale tutaj no...
No to jest słoń z tego rodowodu korowego dosyć.
No wjechał, wjechał. Ostro. Tak, to jest ten true, true słoń. Muzycznie nie mogę nic o tym powiedzieć, bo byłem tak kupiony tą historią, tak jak rozmawialiśmy, że ja, ja nie wiem, co tam się działo w tym bicie. Tam był bit jakiś...
A nic ciekawego tak naprawdę. No był taki jak z R P G muzyczka trochę, takie, taka wiesz. No ale co, wszystko co dobre szybko się kończy, tak?
No szybko się skończyło. Na szczęście Ja nie wiem, po prostu aż nie wiem, czy mi się to przyśni. Mam nadzieję, że nie. Było to bardzo makabryczne, bardzo takie... Ta namacalność, o której już mówiliśmy, sprawia, że Słoń jest wyjątkowy w tym, jak generuje te obrazy. Nie wiem, czy Słoń w jakimś innym numerze przebił makabrę.
Tak myślisz, że aż tak to było?
Dla mnie, wiesz co, znam utwory, w których Słoń opisuje różne makabry, jak Ania na przykład, tam też jest dość grubo, ale
Wydaje mi się, że generalnie jest poziom Słonia, ale, ale czy rekordowy? To nie wiem.
dla mnie to zrobiło duże wrażenie, jak na to, co Słonia znam.
Okej, dobra.
Więc nie wiem, czy rekordowe, ale o to może dajcie znać, czy znacie coś Słonia bardziej makabrycznego.
W skali od jeden do dwóch, jak myślicie, uderzyło to was mocno?
Od jeden do dwóch?
<laughs> Nie no, żartuję oczywiście. W skali takiej normalnej, jeden do dziesięciu.
Ale nie, makabra była, nie? No dajcie znać, co myślicie. No, fajny, taki na święta.
Fajny kawałek, to prawda? Podoba ci się? Właśnie jak, jak traktujesz replay value tego kawałka, czegoś takiego w ogóle, tego kalibru?
No właśnie to jest ciekawe, bo tak naprawdę ten aspekt szoku już minął i już drugi raz tak nie będzie.
No właśnie, to jest takie jak oglądanie filmu dosłownie, że jak już znasz ten twist, to już to nie robi takiego wrażenia, ewentualnie możesz doceniać literaturę użytą, jaka tutaj jest, albo, albo po prostu zacząć słyszeć instrumental, bo za pierwszym razem pewnie był taki rozmyty, ale wiesz, ale po drugim razie chyba już nie ma żadnych tajemnic.
Ale historii... Tak. No, dokładnie. Tajemnic może nie, a chociaż wiesz, ciężko powiedzieć, bo możesz się skupić na rzeczach, na których się nie skupiłeś do tej pory.
Ani...
Jakieś, zawsze wyjdą jakieś słowa, których nie wyłapałeś, zawsze jakieś zdanie, doda- dodatkowy aspekt.
A wyobraź sobie, że na przykład pewnie są tacy ludzie, no nie, co słuchają sobie czegoś takiego po raz drugi, trzeci, któryś tam i wiesz, tak yy, później idą sobie, wiesz, yy, robią sobie jakieś rzeczy, nie, kanapki, obiad i tak, tak sobie nucą w głowie ten <laughs> fragmenty tekstu na przykład.
<laughs> Wiesz co, miałem tak.
I to tak, wiesz, tak tutaj się fajnie rymuje, nie, i tak, tak fajnie się to dzieje. <laughs> Tutaj sobie kroisz y, jakiś salceson, a tam sobie, a, a tam sobie wpierdala y, jakieś tam części ciała ten facet.
Jest e, dosłownie salceson. Ten podmiot liryczny.
I, mu, i se tam nucisz to.
Miałem tak, e, robiłem sobie kanapki i leciało mi w głowie slasher Słonia. Tam slasher, radzę ci skurwysynu, biegnij. Tam są takie, tam wszyscy twoi znajomi polegli. No dobrze, widzę, że już ten próbowałeś już zacząć żegnanie się z ludźmi, to idźmy w tą stronę, tak.
Tak, no już wydaje mi się, że tak. Już macie zadane pytanie, to znaczy w jakiej skali was to poruszyło, ten tekst, ta, ten, ten obraz wymalowany przez Słonia, więc dajcie znać w komentarzach, a oprócz tego możecie dać lajka i zasubskrybować nasz kanał.
Jeżeli jeszcze tego nie robicie, a to jest duży błąd. Duży błąd.
No właśnie, bo jak widzicie, jesteśmy na antenie Po raz kolejny, także warto nas oglądać.
Warto, bo tak to może was coś ominąć.
Tak samo jak warto być Polakiem.
Warto być Polakiem. Skąd to było?
<laughs> Nie wiem, właśnie gdzieś to, gdzieś to było.
Ale by, było. Jakiś polski polityk chyba wydawał jakieś karty.
Straszna bzdura, no nie?
Warto być Polakiem. Nie wiem, nie odniosę się do tego, bo nigdy nie byłem kimś innym niż Polakiem.
Nie wiesz, nie jesteś Polakiem.
<laughs> Nie, ja jestem...
<laughs>
Nie mogę powiedzieć to, co chciałem powiedzieć.
Nigdy nie poczułeś tej wartości.
Ja nie wiem, jak to jest być Polakiem.
Także tym miłym akcentem dziękujemy i pozdro.
Trzymajcie się ciepło, do zobaczenia.